Zapraszamy Was teraz do zabawy, która nazywa się Nadchodzi ulewa. Kiedy będzie lecieć muzyka, my z panią Agnieszką będziemy zbierać nasze kropelki deszczu do miseczek. Jak muzyka przestanie grać, to nasze fasolki, czyli nasz deszczyk z miseczek wrzucamy na blachę i uderzamy mocno, bo wtedy to już będzie burza. Poćwiczymy sobie w tej zabawie nasze paluszki. Zapraszamy Was do wspólnej zabawy. Druga zabawa nazywa się Kropelki deszczu. Kiedy ja będę grać na takim ciężkim instrumencie domowym bębnie, to pani Agnieszka będzie podskakiwać. Natomiast kiedy będę grała takie wysokie dźwięki na widelcach, to pani Agnieszka będzie naśladować kropelki deszczu paluszkami. Także musi się dobrze wsłuchać w moją muzykę. A to jest mój debiut. Zaczynamy. Uwaga.
<laughs> Dobra. Zapraszamy Was już do ostatniej zabawy, to będzie zabawa badawcza. Sprawdzimy, co z tych przedmiotów, które leżą na stole, będzie pływało po powierzchni wody, czyli będzie się unosiło, a co nam utonie. I potem na koniec wyciągniemy z tego wniosek. No to co?
To zaczynamy.
Co najpierw? Od czego zaczniemy?
Może od fasoli, czyli produkt spożywczy. I wrzucamy.
No i co się z nią dzieje? Utonęła.
Utonęła.
No to piórko. O, pływa sobie.
Pięknie. Taki drobny element. Klocek.
Plastikowy. Ten klocek pływa, no to ja tu mam też taką pokrywkę, resztkę z butelki plastikowej, to też ją od razu sprawdzę dla porównania. Też pływa.
O, super. Tutaj mam kamień. Jak sądzicie, zatonie? Dodam, że on jest troszeczkę ciężki. Zatonął.
No to ja wezmę patyczek. Taki zwykły patyk. Pływa.
Super. To ja koraliki. Toną.
To ja wezmę, słuchajcie, taki element takiej układanki i on jest metalowy. Zaraz sprawdzimy. Och!
To ja wezmę taką po prostu foremkę do pieczenia.
Ratuje ją patyk. <laughs>
No, tak, dokładnie. Zobaczmy. A jednak nie.
Ale... Dobra.
Nie utonęła.
To ja tu mam jeszcze, słuchajcie, klucz. Uch.
Łyżka. Łyżeczka. Utonęła.
Weźmy gąbeczkę. Puch.
Tak.
<laughs>
Muszelki. To będzie taka duża muszla. O, została. Oraz trzy mniejsze. O. Utonęła.
Zostaje nam tu jeszcze taka kulka z papieru śniadaniowego. Też pływa. I to już wszystko. Słuchajcie, jaki z tego wniosek? Część rzeczy pływa po powierzchni wody, a część poszła na samo dno. Co to świadczy? Że na dno idą te przedmioty, które są ciężkie, a te lekkie pływają u góry. Dziękujemy.